Mam większego ciężaru i muszę robić tym, nie? Za to robię po 50 razy, czy tam więcej, wiesz. Ale lepiej niż nic, nie?
A no pewnie.
Zawsze wytrzymałem przynajmniej z większym.
No jasne. A tu nie ma całej postaci. O, tam jeszcze dopiero. Po ile razy robisz?
Po 50.
Po ile?
Po 50 na każdą rękę. Do bólu ja.
Za jednym razem?
No, przestaję na 5 sekund i robię dalej.
Człowiek.
Do bólu robię.
Jaka różnica. Tu masz cały pokój normalnie. I całą postać.
O, na razie nie muszę odpocząć.
Jeszcze 40 razy przybliżę. 200.
21 styczeń 99. Piotrek ćwiczył.